Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Strzeż się zatem, żebyś zbytnio nie polegał na pragnieniach powziętych bez mojej rady, a to, co ci się na początku podobało i za czym jako czymś lepszym się ubiegałeś, żeby później nie okazało się godne pożałowania i wstrętne. Bo nie powinieneś iść od razu za każdą skłonnością, która wydaje się dobra. Nie należy też jednak natychmiast odwracać się od wszystkiego, co na początku wydaje się złe. Niekiedy bowiem dobrze jest trzymać siebie w ryzach, nawet gdy chodzi o dobre poczynania i pragnienia, bo w przeciwnym razie przez brak zdyscyplinowania możesz stać się powodem zgorszenia dla innych, albo też, gdy napotkasz na opór innych, od razu stracisz spokój i upadniesz. Czasem trzeba gwałt sobie zadać i stanowczo się przeciwstawić pożądaniu zmysłowemu i nie przejmować się zbytnio tym, czego chce lub nie chce ciało, a bardziej dążyć do tego, żeby nawet gdy się temu opiera, było to poddane duchowi. I tak długo trzeba je ćwiczyć i przymuszać do służby, aż wreszcie będzie gotowe we wszystkim się poddawać, nauczy się poprzestawać na małym, cieszyć się z prostych rzeczy, a przeciwności znosić bez szemrania.